Pozdrowienia dla mojej żony, ona uwielbia te klimaty.
Siemano, siemano, witamy z Żarnowca. W końcu nad Żarnowcem szczupaki w trollingu, będą zawody, <laughs> Siemano, siemano, witam z Żarnowca. Przyjechaliśmy sobie ze Sławkiem na zawody. Dzisiaj jakiś malutki trening, a jutro jedziemy z ogniem. Zobaczymy, co się będzie działo, czy jeszcze są te ryby, czy są 120. No liczymy na grubą rybę, a jak będzie, no to wiadomo jak będzie. <laughs> To zawsze to samo jest.
Amulet jest.
Amulet jest. Pakujemy się na łódkę, tu jest nasza dąbasówka, tak zwana Ukrainka Wiznera i ruszamy na wodę. Będziemy dzisiaj w barwach ukraińskich, bo się solidaryzujemy i patrzcie, jaką mamy piękną ukraińską łódkę. Do zobaczenia nad wodą. Już na wodzie, właśnie Sławek pojechał zawieźć cały mandżur do hotelu. No i co, ja już tutaj płynę tak zwaną słynną wiznerówką na metę. Na metę, po niego do hotelu wskakuję, ja już sobie nie mogłem pozwolić, bo i tak ta łódka w ślizgu nie idzie. No to co, już widzicie, jedna wędeczka w wodzie idzie na percza SDR. Idę sobie już w trollingu, bo Sławka, on tam wszystko ponosi do pokoju, wypakuje, a ja jeszcze zdążę rybę złapać. Tak się trzeba ustawiać. No, bo to tylko po prostu trzeba powiedzieć, że się piwo piło i samochodem nie można jechać i tyle, nie? No dobra, tylko się coś będzie meldowało, zaraz będę odpalał aparat, to GoPro i do zobaczenia przy następnej rybie. Trzymajcie się, pozdrawiam. Pomału, pomału, nie? Spokojnie, spokojnie. Ona jak jest zapięta, to ona będzie siedziała, ja tu pozwijam. Dupnęło, widziałem, tu troszkę żeś przegapił. Dobra, zwijamy wszystkie wędki, a tutaj mamy łowcę. Walczy, może być ładny.
To jeszcze pieska na dzień urwałeś, ale dobra, ja ci go odepnę. Nie, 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 nie szarp, ja ci go obetnę. Spokojnie. Daj mi go tutaj. Nie, no spokojnie. Holuj normalnie. Ale kopię. No i chuj rybę. Ładny? Co?
Może z 80.
Spokojnie, bo to jest głęboko, może dopiero się...
Rozpuszczać.
Daj wędkę do dołu, bo zaraz...
A też nie wiem, jak na to.
Wędkę niżej. Niżej wędkę, daj, bo zerwiesz tą rybę. Zaraz zobaczysz, będzie skakać.
No moja wędka to nie wypuszcza.
Daleko było wrzucone.
Tak, dużo wypuściłem.
Gajda tu zwija, a Sławek holuje. Wędkę niżej daj. Pokaż, będzie metr? Nie, ale no ładna ryba, no co chcesz. No, z 90 będzie może. Dawaj, dawaj, dawaj.
Pierwsza na żarnowcu.
I ma Sławek pierwszą rybę z żarnowca i patrz, jaka piękna. Ty, no piękna ryba, patrzcie.
Ale gruba.
Piękny, gruby szczupol pod 90 cm. Zobacz, jaki cała przynęta zażarta, nie? Wow. I o to chodziło. <laughs> O to chodziło. Dobra, panie, czekaj, potrzymaj.
Czekaj, wypchniesz ją, no.
Tylko ja taką miareczkę naszykuję. Niech zamocz ją, niech w wodzie siedzi. No i pierwsza ryba po godzinie łapania, no zapowiada się świetnie, 80 ile? 2 cm, nie?
82, ale gruba.
No woduj go tutaj. I Sławka pierwszy żarnowiecki szczupak, teraz moja kolej, ha ha ha. No pójdź go. Ale majestatycznie poszedł. Coś tam gryzie, panie. <laughs> Dobra.
Oj, torba zjechała.
Atakujemy, no kurde, pierwszy raz Sławek na trollingu na Żarnowcu. Troszkę no, zamieszania nie było, bo wszystko poszło gładko, bardzo, wędki żeśmy szybko pozwijali.
Nie, sprawnie poszło.
Bardzo dobrze, że miał bardzo, bardzo daleki wypust, naprawdę bardzo daleki wypust i to nas uratowało, bo trzeba było trochę trzy wędki zwinąć, dla mnie to jest kurde, trochę trzeba było się namachać. No ale fajnie, dobra, walczymy dalej, wywozimy zestawy i atakujemy, heja.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race.
Dobra, jeszcze ten pójdzie.
Co, jak głęboko tu?
Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way.
16, może 17, może rzucać.
Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong,
No czemu ma nie dać rady?
Riowi.
what fame brings, but
Pewnie awaryjnie
A to
success is a
na
robię.
finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down.
Tak?
Tak.
I don't wanna let myself down, myself down.
Ale było
I will run, run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing.
Tak, ale małe. Oj, chyba nawet nie ma już.
Tak?
Nie wiem, bo nie czuję. No i chyba kolejna rybka. Jest, ale malutki. 70 będzie może.
Jezu, zwirek to musisz cięć.
No tych tam nie musisz zwijać tamtych, bo to bigosu nie będzie. No i mamy kolejną rybę. Tutaj widzę, co to? Patrz, patrz, patrz. I co ten sama przynęta, co wtedy, nie? <laughs> Weź może podbierakiem, nie będziemy jej męczyć.
Dobra, nie zwijam.
O! Od razu takim jednym susem. No i git. Dobra, pozwijaj, ja tutaj to zrobię.
Ogarniesz?
Tak. Taka 70. Poszedł.
Dobra, to teraz tam 20, tak?
I znowu jego kolejka. <laughs> Ale to ryba punktowana by była. <laughs> Ryba by była punktowana.
Zaliczona. Są dwie ryby.
No małe podsumowanko. Pół dnia nie minęło, już mamy dwie rybki. No nie są to może te żarnowieckie słynne knagi, no ale jakieś tam ryby padły. Najważniejsze, że nie na pusto.
82 cm, no i tego żeśmy nawet kajdaniarza nawet nie mierzyli. 70 cm może miał, grubszy niż dłuższy. No i co? No atakujemy, walczymy, czekamy na tego żarnowieckiego metrowca. No zobaczymy.
Teraz moja kolej.
<laughs> Najgorsze jest to, że cały czas odkąd tu przyjeżdżam z dobre 7-8 lat i jest zawsze jak moja kolejka, to pada najmniejsza ryba. I tak było z Wiznerem, to zawsze była najmniejsza ryba. I teraz on złapał 80, ja 70 zaraz, on poprawi 90 albo metrem i potem wrócimy do Nowej Soli. Jak brały? No, a co złapałeś? No 70, a Sławek 80, 90, to jak? Czemu takie dwie duże? No do boku jego była kolejka. <laughs> No masakra, dobra. 4 wędki w wodzie, fajnie, trolling na 4 kije. Ktoś mi powie, że trolling to nie łapanie, trolling to jest naprawdę, tu trzeba cały czas ciężka robota i kombinowanie.
Ciężka robota.
Łapiemy na 20 metrach, na 16 metrach, ciągle trzeba pracować obciążeniami, troszkę przynęta bez obciążenia, z obciążeniem 20 gram, 50 gram. Trzeba tej ryby szukać w toni, wyżej, niżej, one stoją zawieszone, nie żerują.
Bardzo długie wypusty.
Nie żerują wypustami, tak samo krótki, długi, 4 wędki tutaj sobie można pozwolić. Na razie testujemy jeden kij, jedna przynęta, wypust taki sam według licznika. No i co, i na razie jeden kij daje tylko nam ryby, a na razie 3 pozostałe nic. No ale to jutro są zawody, dzisiaj trening, wiemy mniej więcej co i jak, szukamy dalej. Jak będzie ryba, zaraz się zgłosimy. Heja! Jest ryba? Ładna? Ale jest. Mamy rybkę. Szybko trzeba sprzęcior zwinąć. Ty, może być ładny. Jeszcze go nie widać. Co? Ładny! Musisz go mi tak, wiesz, naprowadzić. Jeszcze nie gotowy. Ale amatorka, ale amatorka. Ale mamy. <laughs> Mamy rybkę punktowana.
Punktowana.
Odłóż to i zwiń mi tamtą wędkę.
Kamera, tak?
Tak, tak. Patrzcie, jaka fajna ryba. Takie warunki trochę nie do kręcenia dzisiaj. Weź go jeszcze zaprezentuj, wyciągnij go. Piękna ryba zawodów. Prawie 80 cm. Ile miał dokładnie?
77.
77, dobra, wypuszczamy, ale mega grube. No i puść go. Pójdzie, pójdzie. Poszedł. <laughs> Tak się kurde, nie taki szlam.
Dobrze.
Ładna będzie.
Tą wędkę, zobacz. No i mamy rybkę. Teraz może się... Nie, nie powinno się złapać. Nie będzie duża. Daj podbierak. Nie, ona jeszcze daleko, kurwa.
Co?
Daleko jeszcze jest.
Daleko jeszcze?
Może być ładna ryba. Kurwa, metr może być. No dawaj, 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 dawaj. Pięknie. Pięknie, mamy to! <laughs> Jest!
Jest!
Będzie z 80.
80 będzie.
Uuu.
Dobra, na sam koniec.
Dobra, dawaj ją tutaj, czekaj. Daj mi. Chodź. Porządek najpierw zrób. Patrzcie, takie grube ryby są na żarnowcu. Może ryba niedługa, bo około 90 cm, ale patrzcie, jaka tłusta, naprawdę piękna mamucha. Coś pięknego. Daj troszkę wyżej. Piękna rybka, wypuszczamy, nie męczymy. Poszedł. Poszedł księciunio. Ale tłusty. Szybko trzeba do sędziego wysłać.
Dobra. Dobra, włącz. No 15 minut do zakończenia pierwszej tury pierwszego dnia i siada piękna ryba, 87 cm, ale gruba, mega grubaśna, naprawdę. Zobaczycie, widzieliście jaka gruba, naprawdę, no coś pięknego. Te ryby są tutaj masakrycznie grube, no my już mówiliśmy metr, metr 90, ale to 80, no potężne są te ryby tutaj, potężnie zbudowane.
Prawie 90, 87, tak?
87, no prawie 90, ale fajnie, liczą się cztery największe ryby, mamy już dwie rybki, ludzie mają tam niektórzy połapane jakieś tam 90, ale może mają tylko jedną rybę, my już mamy dwie. Super się zapowiada, pierwszy dzień mamy dwie ryby, jeszcze jutro dopunktujemy, jeszcze w niedzielę dopunktujemy i kurde, teraz tylko polujemy na większe. Coś pięknego, naprawdę, dwie rybki, jesteśmy bardzo zadowoleni. Plan minimum został wykonany, dobra, lecimy, bo już tura się skończyła, zapieprzamy do mariny i trzeba coś zjeść i uczcić to, heja!
Trzeba coś zjeść.
Bardzo duża ryba szczałka.
Tamtą stronę jak, nie?
Tak, tak. Spokojnie. Pieska możesz mi od razu wypiąć, wiesz? Bo ja nie czuję w ogóle ryby.
Nie poplątaj.
Wypnij, wypnij. Całkiem. Szybko, szybko.
Kurwa, nie plątało się ci.
Nie, nie będzie duża.
Skacze. Na dół wędki. Widzisz?
Ale nie będzie duża ryba.
Ale widzisz?
No. Mamy rybkę, już nam wyskakuje w powietrze.
Blisko jesteś czy daleko?
Co? Rybą?
No.
<clears throat> Blisko. Nie, daleko. Spokojnie, możesz zwijać jeszcze. Myślałem, że będzie duża, wiesz czemu? Bo plener, nie? Nie wypiął się. Ryba jest wysoko, to nie zaplącze nam się.
No dobra.
Terminator do 200 gram pięknie się sprawuje. Pięknie, naprawdę. Dobra, możesz już... Dobra, trochę ciągnij. Możesz podbierak, bo już jest blisko. Może być 90. Młodzie, ładna ryba. Ładna będzie ryba stronka.
70, 70.
No 9 dych będzie. Nawet metr. Będzie metr. Kurde, nie rób tak. Pięknie, mamy to. <laughs> Mamy metra. Mamy metra, mamy metra.
Ale całą żarła.
No. Dawaj do góry.
Dobra, ogarnij, ogarnij. Weź.
No metr nie będzie, ale 90 będzie na pewno.
Weź miarkę z tyłu od razu tu połóż i się potem z rybą nie pokażę.
Tuż miarkę na dole trzeba.
Ja nie wiem, jak do zdjęcia to wyjdzie.
Wyjdzie, wyjdzie. Weź nogę.
Tu.
Nie, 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 dobra. <clears throat> Dawaj do góry. Dasz radę? O, ale mamy chwila. Ale knur. Ale powiem wam, że krótki,
Ale kur...
ale krótki.
Ale potężnie to. Ten
Patrzcie, nie widać replikanta normalnie. Cały, cały replikant w mordzie. <laughs> Bo takie ryby się przyjeżdża na Żarnowiec. Patrzcie na to. Jaki ogromny szczupol. Masakra. Coś pięknego, naprawdę ogromna ryba. Patrzcie na ten brzuch, jaki gruby. Nie męczymy, wypuszczamy rybkę. O, kolega dał popalić. Troszkę go dotlenimy, bo Trochę walczył, salta robił w powietrzu.
Samo wyzwalać się walczy.
Poszedł! <laughs> Poszedł, mamy to coś pięknego, ale ryba naprawdę mega gruba. Dobra, walczymy, Sławek. Bierzemy się za zestawy. No w końcu jest pogoda, żeby coś nakręcić. Sami widzieliście na przybitkach, jaki był sztorm, nie dało się pływać. Masakra, dosłownie masakra. Wczoraj żeśmy nawet nie wypłynęli na wodę. No co, kończymy pomału tą żarnowiecką przygodę. Ryby nawet nie było źle. Wjeżdżajcie na Żarnowiec do Andrzeja Wiznera. Piękne ryby padły, naprawdę. 124,5, 119 dzisiaj, metrówka, no mój prawie się otarł o metr, 99, 87, 82, 77, no naprawdę, coś się działo, coś się działo, <clears throat> pogoda była straszna, jakby mniej jakby wiało, była mniejsza fala, to może by się tych ryb więcej wydubało, no ale naprawdę, no wczoraj prawie nikt nie wyszedł na wodę, jeden dzień w plecy, no ale dzisiaj naprawdę, no dzisiejszy dzień to był creme de la creme, chłopaki pokazali, jak się łapie i dwie potężne ryby dzisiaj wjechały, no coś pięknego, jednak na Żarnowcu dalej są te ryby, trzeba przyjeżdżać. No i co, odstawiamy dąbasówkę, czarter nam się właśnie skończył, jak potrzebujecie łódek, też do Andrzeja Wiznera, po co targać przez pół Polski swoje, jak nie macie, to tak samo możecie wypożyczyć. No i co, lecimy, odstawiamy łódkę, jeszcze się prześpimy tutaj na Żarnowcu jedną noc, no i jutro rano atakujemy na belonę, bo jak być 20 maja nad, można powiedzieć, wybrzeżem i nie spróbować belon łapania. W tamtym roku były belony, w tym roku też będą belony. Na razie, heja!